Witam wszystkich na moim kanale TechManiacHD. Z tej strony Paweł. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać wyjątkowo dobrze grające bezprzewodowe słuchawki firmy Plantronics, które nie tylko idealnie nadają się do codziennego użytkowania, jak i również do uprawiania sportu. Tak więc zapraszam. Czy masz dość plączących się kabli w swoich słuchawkach? A może zdarzyło Ci się upuścić telefon, gdy wyjmując go z kieszeni zahaczyłeś o kabel? Ja niestety doświadczyłem już takiego pecha, gdy to w nowym, bo niespełna tydzień wcześniej kupionym telefonie rozbiłem ekran, a wszystko to przez zaplątany kabel pod kurtką. Tak więc, jeśli przytrafiła się Wam podobna wpadka lub po prostu chcecie taką możliwość wykluczyć, namawiam Was do zastanowienia się nad wymianą przewodowych na bezprzewodowe słuchawki. Również podniosą Wam ogólny komfort cieszenia się Waszą ulubioną muzyką, gdzie tylko jesteście. Jak pewnie niektórzy z Was już wiedzą, Plantronics jest bardzo dobrze znaną marką istniejącą na rynku ponad pięćdziesiąt lat. Natomiast wszystkim tym, którzy nazwę tę słyszą po raz pierwszy, powiem tylko tyle, że samo NASA używało ich słuchawek podczas lotu na Księżyc i przy wielu innych okazjach. Tak więc uważam, że warto bliżej się przyjrzeć ich produktom. Bezprzewodowe słuchawki Bluetooth BackBeat Go dwa są dostępne w dwóch kolorach, czarnym i białym. Osobiście zdecydowałem się na kolor biały, ale jest to tylko kwestia gustu. Zapewne wielu się zgodzi, czy to w czerni, czy w bieli, słuchawki są wykonane bardzo dobrze i wyglądają naprawdę ciekawie. Mimo wbudowanej baterii producent postarał się, by zachować minimalne rozmiary, co naturalnie może bardzo cieszyć, gdyż idzie to również w parze z niewielką wagą, która wynosi zaledwie czternaście gram. Lecz odnoszę wrażenie, że to pojemność baterii na tym najbardziej ucierpiała. Skoro jesteśmy przy baterii, to możemy wyczytać, iż wbudowany akumulator powinien nam zapewnić do pięciu godzin rozmów oraz cztery i pół godziny słuchania muzyki. Za to na duży plus zasługuje funkcja Deep Sleep, która automatycznie zahibernuje słuchawki, kiedy zapomnisz je wyłączyć i utrzyma je w stanie gotowości nawet do sześciu miesięcy. I muszę Wam powiedzieć, że nie jest to żaden bezpodstawny chwyt marketingowy. Wiele razy zdarzyło mi się zapomnieć o ich wyłączeniu i gdy po jakimś czasie brałem je ponownie, to ku memu wielkiemu zaskoczeniu okazywało się, że są one wciąż włączone, a miły damski głos w słuchawkach oznajmiał mi, że stan naładowania baterii wciąż jest na wysokim poziomie.
Z pomocą nam przyjdzie również aplikacja Plantronics Hub, dostępna zarówno na Android, jak na iOS. Dzięki niej na bieżąco będziemy mogli śledzić poziom naładowania naszych słuchawek. Słuchawki te są wyposażone w mikrofon, ale nie obawiajcie się. Nie jest to mikrofon jak przy większości innych słuchawek. Jest on dużo lepszej jakości, głos jest czysty i wyrazisty. Bez obaw możemy ich używać do prowadzenia nawet długich rozmów. Parowanie Bluetooth jest łatwe i szybkie w tym przypadku. Na uwagę również zasługuje proste przełączanie między urządzeniami oraz ciągłe utrzymywanie połączenia między dwoma ostatnimi. Co to znaczy, zapytacie? Już tłumaczę. Dla przykładu załóżmy, że mamy słuchawki sparowane z telefonem oraz tabletem, na którym oglądamy film. Film jest pauzowany, a w słuchawkach rozlega się sygnał dźwiękowy naszego telefonu. Wystarczy wcisnąć klawisz środkowy na pilocie słuchawek, by odebrać połączenie. Tym samym klawiszem możemy zakończyć naszą rozmowę i wrócić do oglądania filmu. Z kolei klikając dwukrotnie klawisz stop, zadzwonimy na wcześniej wybierany numer bez potrzeby wyciągania naszego telefonu z kieszeni lub sięgania po niego. Pilot ten jest wielofunkcyjny i naprawdę intuicyjny. Łatwo wyczuwalny pod palcem klawisz plus służy nam oczywiście do zwiększania głośności. Dłuższe jego naciśnięcie pozwoli nam do przeskoczenia do kolejnego utworu. Środkowy to domyślnie pauza i play, natomiast ostatni w kształcie znaku minus to odpowiednio zmniejszenie głośności lub przeskoczenie do poprzedniego utworu. Plantronics BackBeat Go dwa posiadają w zestawie kabel U S B pozwalający Wam na rozgałęzienie o jeden port micro U S B więcej, dzięki czemu korzystając z jednej ładowarki jesteście w stanie ładować swój telefon, jak i słuchawki. W początku wspomniałem, że są one również świetnym kompanem do uprawiania sportu, ćwiczeń i wszelkiej aktywności fizycznej. Pozwala nam na to zastosowana w słuchawkach technologia P dwa I, czyli zabezpieczenie przed uszkodzeniami przez wilgoć oraz pot. Port micro U S B jest schowany za silikonową klapką. Znajdziemy tu również dwukolorową diodę informującą nas o tym, czy słuchawki są w stanie parowania, czy są włączone lub o tym, czy wciąż się ładują. Cena słuchawek zaczyna się od dwustu czterdziestu złotych. Tak, wiem, nie jest to mało, ale nie zrażajcie się. Płacimy tu naprawdę za doskonałą jakość wykonania, jak i dźwięku.
Jeśli podobało się Wam to nagranie, nie zapomnijcie dać łapkę w górę i podzielcie się nim ze swoimi znajomymi. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Hej!